Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi nowymi ulubieńcami. Nie chcę od razu zdradzać, co to jest, ale uwierz mi, jest wiele do odkrycia. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer cztery. Rozmiar ostrza do otworu jest w pełni regulowany w zakresie od zera do czternastu milimetrów. Materiał jest również dobrej jakości i trwałości, a stop aluminium gwarantuje odporność w każdych warunkach i brak zużycia nawet po intensywnym użytkowaniu. Rękojeść została zaprojektowana w sposób umożliwiający antypoślizgowy chwyt, natomiast wyprofilowana końcówka jest idealna do wygodnego i łatwego użycia. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer trzy. Wykonany jest ze stali szybkotnącej o maksymalnej twardości, co zapewnia najskuteczniejszą ochronę przed atakami rdzy. Może być stosowany do każdego rodzaju rozwiercania ręcznego. Cena tego rozwiertaka z pewnością czyni go produktem, który należy wziąć pod uwagę, jest konkurencyjny na rynku i łączy w sobie doskonałą jakość, co sprawia, że jest to niewątpliwie produkt, który należy wziąć pod uwagę zwłaszcza w przypadku prac precyzyjnych. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer dwa. Z pewnością mówimy tu o bardzo dobrym rozwiertaku. Jest on wykonany w całości z metalu i jest najwyższej jakości, dzięki czemu zapewnia twardość i precyzję, jakich potrzebujesz. Możliwość regulacji rozmiaru oznacza, że narzędzie to może być stosowane w celu uzyskania odpowiednich rozmiarów i kształtów w każdych okolicznościach. Ten ręczny rozwiertak można regulować za pomocą jednego lub kilku zębów, w zależności od rodzaju wykonywanej pracy. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer jeden. Jest to rozwiertak gwarantujący doskonałą jakość, wykonany ze stali szybkotnącej o maksymalnej twardości, co zapewnia całkowitą ochronę nie tylko przed rdzą, ale także przed ewentualnymi pęknięciami. Oczywiście, ponieważ jest to rozwiertak ręczny, nie można go używać maszynowo, lecz tylko ręcznie. Wewnątrz opakowania znajduje się ręczny rozwiertak, który można idealnie dopasować do swoich potrzeb. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.